O. Siema widzu. Generalnie mam kolejną historię, ponieważ ostatnio przyszedłem w odwiedzinach do mojego kuzyna i wchodzę do jego domu przez okno, bo drzwi były zamknięte. I on mówi do mnie tak. Słuchaj kuzynie, ja jestem twoim kuzynem i jestem teraz naćpany. W poprzednim życiu nie byłem twoim kuzynem. Ja mówię, dobra kuzyn, co ty pierdolisz? I zdałem sobie wtedy sprawę, że on wierzy w reinkarnację. A dla mnie reinkarnacja jest debilna. Znaczy, może istnieje, ale, ale jest raczej przykra. I nie powinniśmy cieszyć się z owego faktu reinkarnacji, jeśli rzeczywiście ona istnieje. I wam to udowodnię. A więc reinkarnacja zakłada, że mamy nasze życie, w którym aktualnie żyjemy, którym aktualnie żyjemy. I po śmierci, w zależności od naszych czynów, co robiliśmy, kim byliśmy i w zależności od wszystkiego, odradzamy się jako inna istota. Ale teoretycznie wciąż jesteśmy tą samą osobą. Teoretycznie. Ale kim tak naprawdę my jesteśmy jako osoba? Ja aktualnie jestem sobie ziomeczkiem, nagrywam filmy i to jestem ja. Moja osobowość zależy od moich przeżyć. I po reinkarnacji, e, według założeń reinkarnacji kilku religii, to wszystko się resetuje. Nie mamy żadnych wspomnień, nie mamy charakteru. Charakter się formuje podczas naszego dzieciństwa, podczas ogólnie naszego życia, podczas całego naszego życia. I podczas reinkarnacja zakłada, że yy, jeśli umierasz i reinkarnujesz się, odradzasz się jako inna osoba, to nie masz żadnych wspomnień, masz zupełnie inny charakter i no i jest to głupie moim zdaniem, ponieważ jeśli odradzamy się już jako inna, nie, bez wspomnień, bez charakteru, jesteśmy inną osobą. Czyli jeśli umieramy i odradzamy się bez żadnych wspomnień, bez żadnego charakteru, jesteśmy już inną osobą. Czyli reinkarnacja zakłada po prostu śmierć bez, bez dalszego istnienia w praktyce. Dla nas, dla mnie czy dla ciebie. Bo nie będziemy pamiętać nic z naszego życia, wszystko przepadnie. Teoretycznie są przypadki w religiach takich, w których po reinkarnacji niektóre osoby pamiętają jakieś rzeczy z poprzedniego życia. Na przykład w buddyjskiej religii jest taka osoba jak Karmapa, który w sumie jest, który w sumie jest takim papieżem buddyjskim. Nie wiem, jak to opisać. On, on się odradza i ma jakieś tam wspomnienia. On, on jest mnichem, kurwa, to, to jest pojebane. Ten Karmapa naprawdę jest pojebanym typem. I teoretycznie jakieś tam inne przypadki też były. Słyszało się o nich, nie wiadomo, czy są prawdziwe. Ale nawet jeśli są, to nawet chyba Karmapa nie pamięta wszystkiego. Te osoby też nie pamiętają wszystkiego. Są innymi osobami.
W tym lepsza jest religia chrześcijańska czy jakaś inna, gdzie po prostu po śmierci trafiamy do nieba jako nasza osoba, z naszym charakterem, z naszymi wspomnieniami i tam sobie żyjemy, chillujemy bombę przez wieczność. I myślę, że jest to najlepsza opcja dla nas wszystkich. Być może też ja nie pojmuję reinkarnacji, bo jestem za, za bardzo prymitywną istotą. No i większość osób też jest za bardzo, wszyscy są za bardzo prymitywnymi osobami, żeby to pojąć. My jako rodzaj, gatunek ludzki nie jesteśmy w stanie tego pojąć. Ale może kiedyś pojmiemy. Więc dzisiaj krótko, podsumowując, jebać reinkarnację. Ale może to mnie jebać i ja się mylę. Nie wiem. Pozdrowionka dla wszystkich. Elo, benc.